Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Artykuł o napędzie na wszystkie koła w samochodzie, jego rodzaje, cechy, zalety i wady. Na końcu artykułu test wideo dziesięć crossoverów z napędem na wszystkie koła. Artykuł o napędzie na wszystkie koła w samochodzie, jego rodzaje, cechy, zalety i wady. Na końcu artykułu test wideo dziesięć crossoverów z napędem na wszystkie koła. Skuteczne sterowanie pojazdem przy braku nawierzchni jest możliwe tylko z napędem na cztery koła. Co to jest, aksjomat czy nieporozumienie? Czym jest napęd na cztery koła i jak działa? Jakie zalety i wady mają pojazdy z napędem na cztery koła? Przyjrzyjmy się bliżej. Rodzaje systemów napędu na cztery koła. Wbrew powszechnemu przekonaniu, istnieje nie jeden, ale trzy systemy napędu na wszystkie koła. A każdy z nich ma swoje cechy i wady, zalety i charakterystykę, które w pełni determinują zachowanie samochodu w każdych warunkach drogowych i prowadzenie pojazdu. Napęd na wszystkie koła może być, jaka jest między nimi różnica? Aby zrozumieć, o czym będziemy mówić, rozważmy mechanizmy różnicowe samochodu. Pod tym słowem kryje się zestaw koł zębatych, które są odpowiedzialne za dystrybucję momentu obrotowego przenoszonego przez skrzynię biegów na koła pojazdu. Zazwyczaj systemy napędu na wszystkie koła mają trzy takie zestawy, dyferencjały. Zapewniają one komfortowe prowadzenie pojazdu i łatwe skręcanie koł, ponieważ moc jest równomiernie rozprowadzana na każde z nich. Centralny mechanizm różnicowy odbiera moment obrotowy ze skrzyni biegów i rozdziela go pomiędzy dyferencjały przedniej i tylnej osi. Istnieją jednak systemy napędu na cztery koła, które działają w trybie sterowania ręcznego. Te systemy napędu na cztery koła nie posiadają centralnego mechanizmu różnicowego. Mechanizm różnicowy jest niezbędny do kompensacji różnicy prędkości między kołami podczas skręcania. Podczas skręcania odległość pokonywana przez koła wewnętrzne w stosunku do promienia skrętu jest mniejsza niż odległość pokonywana przez koła zewnętrzne. Dotyczy to każdej z osi pojazdu. Mechanizm różnicowy pozwala jednej osi wyprzedzać druga, zapewnia prowadzenie pojazdu i zmniejsza obciążenie układu napędowego. Powszechnym zagrożeniem dla pojazdów z napędem na cztery koła jest możliwe zablokowanie mechanizmów różnicowych, w wyniku czego ryzyko unieruchomienia znacznie wzrasta. Zasada przenoszenia momentu obrotowego mechanizmu różnicowego zostanie skierowana na os, która jest najmniej odporna. W oparciu o cel napędu na wszystkie koła, jakim jest zapewnienie wysokiej zdolności przełajowej w złych warunkach drogowych, wszystkie nowoczesne samochody posiadają blokadę mechanizmu różnicowego. Stały napęd na cztery koła w pełnym zakresie, cztery W D. Zasada działania tego systemu jest następującą: samochód zawsze porusza się z napędem.
Na cztery koła, ponieważ międzyosiowy mechanizm różnicowy przekazuje nadwyżkę mocy do wewnętrznych satelitów umieszczonych w skrzyni biegów. Podczas jazdy po trudnym odcinku drogi jedno z koł napędowych może się ślizgać, powodując odłaczenie przez mechanizm różnicowy drugiego koła na osi. W związku z tym druga os pojazdu jest również automatycznie blokowana, unieruchamiając pojazd. Zgodnie z dynamika, pojazd terenowy będzie poruszał się przez pewien czas i prawdopodobnie, gdy trafi na obszar o dobrej przyczepności. Zablokowane koło właczy się. Zatrzymanie z takim systemem jest jednak nieuniknione. Dlatego najczęściej samochody S A wyposażone w wymuszona blokadę międzyosiowego mechanizmu różnicowego, ponieważ zwiększa to przejezdność samochodu z napędem na cztery koła z systemem full-time. Do jazdy po mieście takie samochody wymagają pewnej szybkości reakcji i doskonałych umiejętności prowadzenia w krytycznych sytuacjach. Bezwładność przenosi pojazd na zewnętrzny promień zakrętu, słabo reagując na ruch kierownicy i podprzepustnica. Blokada mechanizmu różnicowego w tym przypadku pozwala na dostarczenie równych obrotów do wszystkich koł pojazdu, a moment obrotowy zależy od ich przyczepności do nawierzchni. Sama konstrukcja napędu na wszystkie koła jest dość masywna i ma znaczną wagę. Ciągła praca ruchomych części zwiększa zużycie energii, a co za tym idzie, i paliwa. Z tego powodu producenci coraz częściej rezygnują z full-time na rzecz innych rozwiązań w układach napędu na wszystkie koła. Zalety napędu na wszystkie koła to niezawodność konstrukcji, częściowy napęd na wszystkie koła z ręcznym napędem na cztery koła. Samochody wyposażone w częściowy napęd na wszystkie koła mają taka sama prędkość skrętna dla wszystkich koł, nie ma międzyosiowego mechanizmu różnicowego. Moment obrotowy jest zatem równomiernie rozłożony na przednia i tylna os i mogą one poruszać się z ta sama prędkością. Z jednej strony umożliwia to doskonałe poruszanie się w warunkach śliskich i luźnych nawierzchni, żwiru, piasku, gliny, mokrej gleby. Poślizg koł przedniej lub tylnej osi pozwala zrekompensować nadmiar mocy. Ale w warunkach powłok betonowych i asfaltowych wynik będzie wprost przeciwny. Na zakręcie na suchej twardej nawierzchni wpłynie różnica w ścieżce osi, w wyniku czego obciążenie przekładni wzrośnie, gumowa powłoka opon ulegnie zużyciu, a pojazd zostanie pozbawiony sterowności na zakrętach i przy dużych prędkościach. Dlatego samochody z takim napędem S A bardzo rzadkie, a jako system jest charakterystyczny tylko dla wycieczek terenowych. Jaskrawymi przedstawicielami tej klasy, których wciąż można znaleźć S A, Nissan Navara, Ford Ranger, Suzuki Vitara, Jeep Wrangler i krajowy U A Z. Niewątpliwymi zaletami takich napędów S A niezawodność konstrukcji, niska masa i maksymalne możliwości terenowe. Jednak główna wada jest dość znacząca. Pojazdy z częściowym napędem na wszystkie koła nie mogą być używane w obszarach miejskich.